Ale nie ma radości bez zaangażowania. Możesz. Chłopaki, ale po takim meczu, no ja mogę być tylko dumny. Zaangażowanie, chęć odebrania piłki. Bramka, bramka. Łużycki! Chodźcie, mamy 2 minuty odpoczynku. Magiczne słowo w obronie. Zasuwamy. Dajmy sobie trochę radości. Super chłopaki, fajna jest odwaga, bardzo ładnie, jest fajna odwaga. Gramy dalej. Dawaj, dawaj, gaz, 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 za nim gaz. Brawo, Wito! Wito, super, bardzo dobry mecz. Dawid, można? Można!